Mam na imię Paweł, mam dwadzieścia siedem lat. Teraz po wypadku, który zmienił moje życie, jestem przykuty do łóżka. Wypadek nastąpił poprzez zły stan kamienicy, w której mieszkam. Urwała się barierka zabezpieczająca balkon. Upadłem z drugiego piętra z wysokości sześciu metrów. Też różne głosy chodziły, że pogotowie nie chciało przystąpić do natychmiastowej reanimacji, bo przyjechał tylko jeden zespół w ogóle pogotowia i chcieli wypisać po prostu akt zgonu już. Przy wypadku został uszkodzony kręgosłup, w sumie złamany w trzech miejscach. Jest pięćdziesiąt procent zachowanej przepustości rdzenia kręgowego. A ogólnie to miałem wszystkie jelita poszyte, bo miałem potrzaskane, mam usuniętą śledzionę. Czyli po prostu wszystko, co było możliwe, to po prostu się uszkodziło i było poszywane na nowo. Na początku rokowania były złe. Po prostu dziwili się, że ja żyję i że ja w ogóle jakoś funkcjonuję. No ale jak widać, żyję do tej pory i nie poddałem się, chociaż lekarze, nawet lekarze sami mówili mi, że nie jeden na ich miejscu już by się poddał, po prostu żeby tego nie zniósł. No ale ja jestem inny i dałem radę. Co ja mogę powiedzieć, żeby ludzie się cieszyli tym, co mają. W życiu nie są najważniejsze pieniądze, tylko zdrowie jednak, miłość, życie. Bo zdrowie można stracić w ciągu ułamku sekundy, a naprawić już go się niestety nie da. Także trzeba się cieszyć tym, co się ma. I patrzeć w przyszłość, póki można.